Kto z was chociaż raz w życiu był zakochany? <laughs> No właśnie, wszyscy. To... Ja też się zakochałam. Ja się po uszy zakochałam w Jezusie. Nie ma kogoś fajniejszego, cudowniejszego i to, co odzyskałam, co mi dał, co pamiętałam jako maciupeńka dziewczynka, to jest pokój serca. I nie ma takiej kariery, nie ma takiego strachu. Tutaj pieniądz do tego, co Pan mówi. Nie ma takiego strachu, nie ma takiej kariery, nie ma takich pieniędzy, nie ma takich facetów, nie ma takich ciuchów, za które warto by było oddać ten pokój serca. Bardzo się cieszę, że jest z nami dzisiaj Emil, ponieważ Emil grał mojego brata w Klanie i zaliczył ze mną mnóstwo imprez i doskonale może potwierdzić to, co mówię, bo e, wie, że na każdej imprezie byłam z innym facetem. <laughs> Mimo y, wie, jak go odwodziłam od pomysłu, żeby się w młodym wieku nie żenił, bo mówiłam mu, że to tak po co kupować tutaj y, mleczarnię, jak się chce napić mleka. No byłam taka <laughs> okropna. On może dużo więcej na ten temat powiedzieć, bo pracowaliśmy parę lat ze sobą i jak byłam po tamtej stronie mocy.
Powiem szczerze, że nigdy bym się nie spodziewał i to, to też jest dla mnie takie, takie bardzo mocne świadectwo, też to dzisiejsze spotkanie. Życzę, życzę Ci naprawdę takiego, takiego mocnego związania z, z Panem Bogiem, z Panem Jezusem. Super, naprawdę.
Mówisz, że się nie spodziewałbyś nigdy tego po mnie, ja też nie. Gdyby Pan Bóg mnie nie walnął tak w łeb porządnie, jak mnie walnął, to pewnie nigdy w życiu by się to nie wydarzyło. To musiał On zaingerować, bo chyba jednak żaden człowiek tutaj sam z siebie nie byłby już w stanie pokazać mi, że tyle, co narozrabiałam w życiu, że to naprawdę było złe. Byłam już tak mocno po tamtej stronie mocy, że ja swoim, swoim sumptem i, i ludzkim takim sumptem nie byłabym w stanie tego po prostu zauważyć. Także chwała Panu.